Dzień dobry panu, MojaOlesnica.pl. Kto powinien zostać nowym prezydentem Polski?
Nie zabieram tematu.
Dlaczego?
Jedna banda wyszła, druga banda przyjdzie.
Uważa pan, że nie ma zmiany żadnej?
Nie, jeszcze będzie gorzej. Przepraszam, ale nie, mówię poważnie.
Okej.
Ostatnio głosowałem na Kwaśniewskiego. Od tej pory nie chodzę, nie głosuję.
Czyli zawiódł pan się na Aleksandrze Kwaśniewskim jako prezydencie?
No bo nie zawiodno, ale Wałęsa, te inne a dobra, nie chcę mi zmówić, bo zaraz będę przeklinał, sorry. Nie przepraszam was.
No na pewno nie Nawrocki.
Mhm. Każdy inny, nie tylko on, tak?
Nie Trzaskowski, nie Nawrocki, to jest moje zdanie, nie?
Czy... Mhm.
Także no ja obstawiam no ogólnie jestem za Konfederacją, nie?
Mhm. Czyli Braun, Mentzen, te klimaty, tak?
Mentzen, Braun, wszystko jedno.
Mhm. A dlaczego oni właściwie?
A to by było coś innego, bo wie pan co? Zawsze jest taka wymiana, nie? Między PiS, PO, a to by było coś po prostu innego, nie?
Ja mam tylko jedno nazwisko.
Jakie?
No przecież no nie będę się brzydko wyrażał, mamy ostatnio dowody. Dla mnie jedynym kandydatem jest Rafał Trzaskowski.
Dlaczego on, a nie inni na przykład?
No bo patrząc na debaty i kto co obiecuje, to panowie mylą poglądy i pojęcia, od czego jest prezydent. Prezydent sprawuje funkcję reprezentacyjną, a nie załatwia sprawy za rząd, czyli jakieś obniżki prądów czy inne rzeczy. A po drugie trzeba być wiarygodnym, nie być, można tak powiedzieć, oszustem. Dlatego uważam, że Rafał Trzaskowski najlepiej by się sprawdził, ponieważ znajomość języków pozwala na swobodne rozmowy między partnerami.
Karol Nawrocki.
Mhm. A dlaczego pan Nawrocki, a nie na przykład inni kandydaci?
Bo tak uważam.
Mhm. A jakie cechy pan przemawiają właśnie za Karolem Nawrockim?
Ja uważam tak, dla mnie on nie musi kampanii wyborczej prowadzić. Ja wiem, że na niego będę głosował, więc na nikogo. Cały czas jednego się trzymam. Nie latam jak chorągiewka, nie fruwam jak chorągiewka.
Dzień dobry, MojaOlesnica.pl. Takie szybkie pytanie, kto powinien zostać nowym prezydentem Polski?
Wie pan co, zastanawiałem się, ale nie wiem. Nie wiem tak naprawdę.
Ciężko wybrać, czy nie ma kogo wybrać może?
Ciężko wybrać, ciężko wybrać. Ciężko wybrać. Zobaczymy, kto będzie. Pójdę w niedzielę, zagłosuję, ale jeszcze tak, żeby konkretnie wiedzieć, to nie wiem na kogo.
Nasz Polak.
Czyli kto?
Karol Nawrocki, doktor pan Karol Nawrocki.
A dlaczego właśnie pan Nawrocki?
Bo to Polak jest.
A reszta nie jest Polakami? Nie są Polakami?
Jeszcze jeden Polak jest, Esmen, ten Jacek, jak on się nazywa? Mason.
Mentzen. Sławomir Mentzen.
O, Mentzen. O Sławomir Mentzen. No to on też dobry jest, pracowity człowiek. No, co mogę o Czajkowskim powiedzieć? No bo ja mówię, bo dwa razy Czajka się wylała, to mówię Czajkowski na niego. No tak politycy mówią nawet.
Mhm.
Może pan Mentzen.
Dlaczego pan Mentzen? Jakie argumenty za nim właśnie przemawiają?
Uważam, że jest bardzo, bardziej rozsądny.
I nie kłamie przede wszystkim. I nie obiecuje.
To trudno się wypowiedzieć, dlatego że poglądy ludzi są bardzo różne i gdyby ktoś znał moje poglądy z moich znajomych, to nie wiem, jakby wyglądało nasze następne spotkanie.
Żaden z tych kandydatów.
Dlaczego?
Ponieważ wszyscy ich morale pozostawia bardzo wiele do życzenia. Są kłamcami, oszustami, no i tyle, dlatego.
Nie ma idealnego kandydata, ani takiego, który by zasługiwał na pańskie zaufanie.
Absolutnie nie.
W tej chwili my zastanawiamy się.
Aha, czyli nie ma jeszcze wyboru jasnego.
Nie ma. Jak będzie to...
Najlepszy, no a kto będzie najlepszy?
Dobra,
no, ale kto będzie najlepszy?
To się trzeba zastanowić jeszcze.
Trudno mi powiedzieć, nie chcę się wypowiadać, bo to różnie jest odbierane. Myślę, że ktoś, kto dobrze zarządzi tą Polską. A patrząc to, co się dzieje, to się wypominają i wszyscy się kłócą. Wszyscy wiedzą, co zrobić przed wyborami, a po wyborach tego się nie robi.
Żeby się i jedni, i drudzy ze sobą pogodzili.
No.
Ja uważam,
Dla mnie to jest najważniejsza sprawa, żeby Polacy rozmawiali ze sobą jak...
No ale tu za dużo opcji jest, nie? I te walki wewnętrzne są okropne. Pan Stanowski, <laughs> Jezu, w tej debacie, no to coś okropnego.
A który kandydat pani zdaniem mógłby właśnie pogodzić Polaków, tak skłóconych w ostatnim czasie?
Trudna sprawa, naprawdę.
Trudna sprawa.
Ale na pewno w tym przypadku, skoro rząd taki jest, prawda, to najlepiej ktoś, kto nie będzie mu przeszkadzał w podjęciu jakichś tam ustaw i tak dalej, nie będzie wetował, nie? No to chyba Trzaskowski.
Nie jestem zawiedziona w ogóle tym rządami, jakie są w tej Polsce. Mam 75 lat i tak źle mi się nie żyło w tym kraju, jak żyje mi się teraz.
W tej chwili jest najgorszy stan wojenny, inne rzeczy przeżyłyśmy.
Nie było dużo lepiej, tak, jak jest teraz.
Tak.
Okradają człowieka na każdym kroku.
Na każdym kroku.
Czyli niezależnie jaka partia, zazwyczaj jest tak samo.
Nie. Zazwyczaj jest coraz gorzej.
W tej chwili, w tym okresie to jest nie było jeszcze tak.
No mówię panu, jak można było? Mają ludzie wypracowane na emerytury, się im zabiera tylko dlatego, że mąż umarł, nim żona skończyła 55 lat.
To co zrobić, żeby było lepiej w takim razie?
Nie wiem, młodych posadzić do rządu, a nie tych wszystkich
i wykształconych, a nie takich analfabetów, nieuków, co tylko karierę partyjną robią i z legitymacją latają.
Na kogo panowie uważacie?
No ja pytam się pani właśnie.
Według mnie chyba pan Trzaskowski.
Dlaczego pan Trzaskowski?
No bo taki światowy człowiek, który się do tego, uważam, nadaje. A potem się okaże, jak to będzie.
Ale co pani sądzi o pozostałych kontrkandydatach pana Trzaskowskiego?
Wie pan, no niby wszyscy są fajni i właściwie to głosy są podzielone na wszystkich. Każdy ma z jednej strony rację. No jedni mają rację, drudzy mają, trzeci mają. Wszystko się okaże. No niestety, no ludzie chcieliby zmiany i dlatego to jest tak podzielone.
Ale niech triumfuje demokracja.
<laughs> Zgadza się.
MojaOlesnica.pl.